Tę sprawę. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości i to podatek szczególnie dla przedsiębiorców, ten podatek od gruntów wzrośnie 300 tysięcy, natomiast od budynków wzrośnie 2 miliony złotych, żebyśmy wszyscy sobie zdawali sprawę. Przedsiębiorcy za to zapłacą. Być może dla niektórych wydaje się, że te kwoty są niskie, że tam to jest tylko parę złotych, ale w sytuacji, kiedy na przykład centrum praktycznie umiera, biznesów specjalnych, jeżeli mogę tak kolokwialnie powiedzieć, w Kielcach się nie robi, przedsiębiorców i firm, które do nas przychodzą, nie widzę na pęczki. Na razie żadna z zapowiedzi szumnych pana prezydenta się nie sprawdziła, nie mamy żadnych tak naprawdę nowych inwestorów. Taki sygnał jest sygnałem po prostu negatywnym. To są duże kwoty, niezależnie od tego, jak to przedstawimy, na pewno przedsiębiorcy to odczują. To po pierwsze. Po drugie, w uchwale, która została, w projekcie uchwały, która została przedstawiona w tej chwili, która się zmieniła, jak już zdążyłem wcześniej zauważyć, w ciągu 24 godzin, znikły od razu i bezdyskusyjnie, nazwijmy to wtedy, wszystkie preferencyjne stawki. I ja powiem jakby o jakie stawki chodzi, jeżeli ktoś z Państwa nie pamięta. Otóż zniknęły stawki, które dotyczyły gruntów i budynków w zakresie kultury fizycznej i sportu. Nie ma już żadnych zniżek. Zniknęły wszystkie stawki preferencyjne, które dotyczyły zawodów zanikających i których no, uważam, że powinniśmy je wspierać, czyli wyroby piekarnicze, cukiernicze, czy choćby naprawę butów, czy zegarków. Tego nie ma. Oczywiście możecie Państwo powiedzieć też, że to jest nieistotne, ale takie sygnały również są negatywne i na pewno nie są dobrze odbierane. I jeszcze jedna sprawa z tym związana. Zniknęła jedna z bardziej moim zdaniem istotnych obniżek i wzrosła cena o 600%, żeby było jasne, o 600%. To jest, chodzi o grunty ochrony pośredniej w strefie ochrony ujęć wody określonej w załączniku, tutaj nie będę cytował, ze stawki 0,7 grosza, 7 groszy do stawki 0,42, to jest 600%. 600% zniknęło. Osoby czy też mieszkańcy miasta, którzy do tej pory mają działki w tym terenie, a ujęcia wody są dość znaczące i nie ukrywajmy, w Kielcach tych obszarów jest sporo i to są duże obszary, które do tej pory nie mogły niczego tam wybudować, niczego tam zrobić. Natomiast miały te grunty. Ze stawki praktycznie minimalnej wzrost jest 600%. To jest taki sygnał dla tych, którzy mieszkają na peryferiach, panie prezydencie, że należy oczywiście ich wspierać. To jest właśnie wspieranie mieszkańców peryferii. Dalej, ja tu nie będę się powoływał na A może jednak tak zrobię, na konkretne wyliczenia. Jeżeli chodzi o te wszystkie sprawy związane z obniżeniem, znaczy zlikwidowaniem stawek preferencyjnych, to jest na gruntach to jest 43 tysiące złotych, natomiast jeżeli chodzi o nieruchomości, to z samych stawek związanych ze świadczeniem usług zdrowotnych, tych, których tutaj wiele osób bardzo popiera walkę o świeże powietrze, walkę ze smogiem, z samych stawek związanych ze świadczeniami zdrowotnymi, czyli tymi, które no, powiedzmy ze służbą zdrowia, mamy wzrost praktycznie ponad 600 tysięcy złotych. Te 600 tysięcy oczywiście ze zrozumiałych względów zostanie przynajmniej w firmach prywatnych przerzucone na mieszkańców. Wizyta być może nie będzie kosztowała już 100 zł, tylko 120, 130, 140, nie wiem, tego nie chcę spekulować. I to jest to, co powinniśmy wszyscy radni, zdając sobie sprawę, co robimy, wiedzieć. Zawody zanikające, sprawy związane ze sportem, no to jest 300 tysięcy złotych. W sumie dostajemy, nazwijmy to, produkt, który oczywiście w porównaniu do przynajmniej tej części uchwały, która, znaczy tego pierwotnego projektu, tam idziemy w dół po groszu, po dwa. Natomiast generalnie jest to obciążenie dla mieszkańców i szczerze mówiąc najbardziej wydaje mi się obciążenie dla tych, którzy są najsłabsi, nie mówiąc już o przedsiębiorcach.